Łączę się z wami w sprawie szczęścia mego. Ale ciemno, ale kuźwa ciemno. Ciemno kuźwa. Już zapalam wszystko, co mam. O. No. Jezu, wyszłam, tak się zgrzałam. Deszcz zaczął padać. O, kaptur miałam na łbie. Ja wam powiem. Ja wam powiem normalnie. Kuźwa, miałam do Pepco zajść. Patrzeć jakieś klapki na basen. No, w ogóle takie jaja były z kurierem, ja wam powiem. Tak mnie wnerwił człowiek. <laughs> Wnerwił. Ja sobie wzięłam, bo za pobraniem, wzięłam sobie do pracy. No bo mówię, przeważnie jeżdżą z rana, w sensie tak do 15. No, to wzięłam sobie na adres pracy przesyłkę ze strojami. Bo kupiłam strój sobie i Wiktorii. Tak, przedwczoraj. Wczoraj, no wczoraj miał przyjść i od rana miałam od 7 rano, że przesyłka w dostarczeniu. Mówię, to przyjdzie, 15 wybiła. Nie przyszło, poszłam do domu, zostawiłam tam, mówię, bo mnie nie będzie dzisiaj, bo dzisiaj nie byłam w pracy. Mówię, mnie nie będzie, to zostawiam pieniądze, jakby przyszedł w środę. Ja tak czułam, zamawiając, że on przyjdzie w dzień, co mnie nie będzie. No. No ale dobra. Dzwoni do mnie przedwczoraj, co jest tym przedwczoraj? Wczoraj o 17, rozumiecie, że on z paczką zaraz będzie do mnie. Ja mówię, pani, ale tam już nikogo nie ma. No. I mówi do mnie, a gdzie pani mieszka? To ja pani podrzucę, nie? Ja już ucieszona. Mówię mu, gdzie mieszkam, on mówi, o, jednak mi nie będzie pasowało. To ja jutro jeszcze raz spróbuję. <laughs> Ja już mówię, matko jedyna. Jak mi te stroje teraz nie przyjdą, a druga strona, czy będą dobre, nie? No, no ale mówię, jak mi nie dojdą te stroje, rezygnuję z pomysłu, bo nie mam nerwów. Najpierw co się za strojem nalatałam, naszukałam. Teraz problem z dostarczeniem, ale już jest dostarczone, więc jutro pójdę do pracy, odbiorę, to wam pokażę. No nie na sobie, ale wam pokażę. No.
A teraz poszłam do Rossmanna odebrać moją nagrodę, bo wygrałam. Bo ja to dmucham w tej dmuchawce. Macie to też? No, byłam w Rossmannie odebrać, bo zdmuchałam. Pierwszy raz coś wygrałam. Ja nie pamiętam, czy ja coś kiedyś wygrałam tak o, w ten. Ja miałam kiedyś koleżankę, ale to jak chodziłam do szkoły podstawowej, jak ten sweter już wymemlany. Tak mi się wydaje, że pójdziemy do Ciucholandu poszukać swetrów, bo ja nie zamierzam dać 150 zł za jeden sweter w sklepie. Czy swetr? Sweter czy swetr? Golf. <laughs> Golfik. Co za dzień, ja wam powiem. Cały dzień próbowałam coś ogarnąć, coś zrobić, skupić się, nie umiałam. Nie umiałam kompletnie, zero skupienia. Zero. Zero. Ja nie wiem. No i wzięłam to, bo tam mi to powiadomienie przychodzi, zdmuchałam i że wygrałam masażer lodowy do twarzy. Mówię, idę. No i poszłam, pani mówi, że nie ma już ich, nie, żeby przyjść jutro, tam chyba 5 dni mam, żeby to odebrać. Albo w innym Rossmannie spróbować. Mówię, kurde, nie. Raz coś wygrałam i nie mogę odebrać. No. Ale pani mówi, że tam może jutro będzie, czy coś, czy właśnie do innego zajrzeć. A ja wpadłam na pomysła i tak, no to i tak poszłam, zaraz wam pokażę, gdzie ja mam to. Kurde, bo ja chciałam to inaczej zrobić, a życie weryfikuje wszystko nam. Będziemy razem. Nie dostałam masażera, ale dostałam Adidas żel, taki normalny duży żel dostałam gratis. Nie wiem dlaczego. Co to się stało? Ja w życiu nic nie dostałam. 400 ml. Dla mężczyzny mojego życia. Ale pachnie takim przystojnym. <laughs> No. No to wzięłam, bo mówię, bo co nie? No. Adidas to wzięłam. I dostałam jeszcze bransoletkę mi dali. Ja nie wiem, czy wy dostajecie tak o. O, jaka ładna czerwona.
Kurde, mnie nigdy nie dali. Teraz mnie dali. I ja nie wiem, o co chodzi. Yes, przez Yes. Zaprojektowany przez Yes. Się jaram normalnie. Ale nie wiem, czy na mnie będzie dobra, bo to chyba na palec. <laughs> O matko jedyna. Jestem w szoku. Ja się pytam pani, ja mówię, to w zamian za ten masażer. Ona mówi, a jeszcze do mnie mówi wcześniej, że były jeszcze płatki pod oczy. Ale się też skończyły. O kurde. Od razu sobie ubiorę. Na prawej się nosi czy na lewej? Na lewej chyba, nie? Takie usta. Kurde, nie mam jak pokazać. No, ja mówię, a ten żel, ta bransoletka to w zamian za ten masażer? Ona mówi, że nie. Że mam przyjść normalnie po bransoletkę, po ten masażer. Nie wiem, jak tego pokazać, takie malutkie. Takie malutkie usta. O, widać fajnie? Koloru złotego. Biorę sobie. Ale miło mi się zrobiło. Naprawdę. Że to osobno ona mi da po prostu. Nie wiem dlaczego. Ja się właśnie chciałam zapytać, czy wy też tak dostajecie? Czy to po prostu mi nic nie dawali? Czy to się trzeba upominać, czy losowo oni dają, czy o co chodzi? O. Taka czerwona niteczka ze złotymi kuleczkami i złotymi usteczkami. <laughs> Cieszę. A to schowam. Fajnie, fajnie. Fajnie. Teraz się pośmiejemy. W sumie miałam to do jutra, tak pomyślałam, schowam, pokażę wam razem ze strojami. No ale trudno. Czapkę kupiłam. Namówiliście mnie. Patrzcie, czapka z napisem Love. W Rossmannie. Za 17 zł ona była.
Już wam mówię. 17,99, chyba przeceniona z 29. 99, w sensie z 30. Jeszcze były po 14, ale były takie gryzące, jak dotykałam. Teraz uwaga. I były takie mniejsze. Wyglądam jak chłopak. O. Tak? Wyglądam jak chłopak. Może ja będę tym napisem do tyłu nosić, bo jakoś nie przepadam za takimi. A ta jest taka grubsza, mięsista i wzięłam bordową. Nie wiem dlaczego. Czy coś mi się stało w głowę? Były czarne. Czemu ja nie wzięłam czarnej? No miałam dać do tyłu napis, a mam z przodu. O co chodzi? Co to się dzieje się? <laughs> Wygląda w tej czapce po prostu. No ale wzięłam na kryzysowe sytuacje, bo tej niebieskiej nie wzięłam z domu. No to dobrze, że wzięłam tą większą, bo tamta to w ogóle by była jak czepek pływacki. <laughs> Włosy po czapce, hej. Były czarne jeszcze. Znaczy tam różne były, ale mówię akurat z tego modelu. I tam było parę modeli po 17, były jakoś lepsze, taka jest bardziej mięsista. Tak, napisem do tyłu, o. Lepiej, nie? No wyglądam jak chłopak z boiska, no. Jak spod bloku. O Boże. No ale rano będzie zimno, to biorę, no. Makijaż zrobię, to może mnie nikt nie pomyśli z ziomkiem z bloku. No i wzięłam, nie wiem czemu bordową wzięłam, takim wokół. Ostatnia była jedna, to wzięłam. Może jak jeszcze będą, pójdę, to jeszcze sobie dokupię jakąś czapkę inną. Jezu, ja nie lubię, o, tego. Straszne to jest. No ale co, sama widzę, że mi zimno w łeb. No to nie ma się co męczyć. Później katar jakiś, katary, jakieś bóle uszów. Nie chcemy tego, co nie? No, także możecie się śmiać. <laughs> Ja się sama z tego śmieję. Nie mierzyłam jej w sklepie, bo nie wiem, czy ktoś ją miał na głowie nawet. Może ktoś inny ją mierzył, bo to jest obrzydliwe chyba takie. Jak ktoś ma tłuste włosy i ubiera. 100% akryl, no. Ale tak stałam, patrzyłam, odkładałam ją, brałam chyba z 3 razy. W końcu mówię, no wezmę, no. Bo ten kaptur ja mam fajny, ale on mi spada. O, tak będę nosić. <laughs> No, trudno.
Bo tam były jakieś ciapaty kolorowe takie naciapkane, w sensie to ja nie chciałam. Bo ja tak, wiecie, ja nie za bardzo kolorami. No, to mam czapkę. <laughs> Już mówię, 17 zł mogę dać. Dokupiłam arsenał, bo zostałam z jedną sztuką. I co będzie? I mówię, wygrałam, a tak myślałam cały dzień. W ogóle dzisiaj mało coś zjadłam. Tak, ja się muszę pożalić na siebie. Zjadłam tylko udko pieczone. Sobie upiekłam. I jedną pitę z serem sobie zapiekłam. No i to wszystko, co ja zjadłam. Jakoś nie jestem głodna, ja nie wiem. Nie wiem. No ale były w promocji te napoje w Rossmannie owsiane i wzięłam sobie czekoladowy. On jest pyszny, on jest na zimno taki pyszny, a ja zamierzam go zrobić na ciepło, zobaczyć. Wzięłam jeden na razie. Mi smakuje jak czekolada, no. No bo to jest o smaku czekoladowym. Durniu, co ty mówisz? <laughs> Czekoladowy w smaku, nie kakaowym. 3,79. No kurde, nie? Chciałam wziąć dwa, ale się bałam, że mi za mocno posmakuje i będę chlała codziennie to. Zaraz sobie zrobimy na poprawę humoru, na lepszy sen. Nie wiem na co. Od razu wzięłam jeszcze taki owsiany bez cukru, zwykły, do kawki. Jak coś, to polecę jeszcze dokupić, bo to jest od wczoraj w promocji, czy od kiedy? Od wczoraj, czy do jutra? Chociaż to jest niewiele droższe jak normalnie, bo 7. Tak? Nie, co ja? 5,49, no to też nie jest jakaś suma. I do tego pójdą ciastka korzenne kupiłam. Tak. No niestety. Ale ktoś mnie zainspirował do tego. Zrobienia tego. A kupiłam te Lidlowe. Są chyba trochę grubsze.
Trochę chyba mniej korzenne. Takie bardziej delikatne. W sumie dawno nie jadłam tych oryginalnych, to tych Lotus, tak? Lotus. Ale są korzenne, więc robimy sobie pyszniutką pyszność. No i bita śmietana oczywiście w szpraju, bo jakby inaczej. Więc lecimy z koksem. No i tak się z wami dzisiaj łączę na szybciocha. Bo w sumie nie miałam zamiaru dzisiaj nic robić. Ale że wygrałam, to mówię, podzielę się z wami i zapytam, jak tam u was z tymi rzeczami. Na razie to... Nie. O. Robimy sobie w tej otóż szklanie. To jeszcze tak do końca nie wyschło, bo to przed wyjściem. Bardzo mi posmakował ten właśnie napój czekoladowy. I mówię, na zimno jest pyszniutki. Zobaczymy, jak na ciepło on nam wejdzie. Jak coś, to się dokupi. Czasami jest tak, że coś mi się chce, ale nie chce mi się ubrać butów, zejść po schodach, bo wiem, że później muszę wejść i nie chce mi się iść. <laughs> No. Aha, i co jeszcze kupiłam? Takie te, zaraz sobie... Nie wiem, to jest chyba nowość, jako, bo ja tego nie wiem, ja to zobaczyłam i wyskoczyło w internecie, że takie można kupić ekspres losy, bezpośrednio drukowane w kolekturze. Są takie różne gry na tym. Więc sobie wzięłam na spróbowanie. Czy to coś będzie, czy to fajne, czy to nie fajne, nie? No to sobie wzięłam na spróbowanie za 20 zł, czyli 4 po 5 zł, są różne. Za 2 zł, za 5 zł. Ale nie mam pojęcia, czy to jest już dawno, czy to jest ten. Chociaż ja tego nie widziałam, nie?
Bo ja tak mam w zamiarze sobie posypać. Może tym zrobimy. Ala moździerz. Patrzcie, na wszystko jest patent. Co tu kupować moździerz, jak kokpinka i ten. No. Trzon od młotka od kotletów, nasz zabytkowy, jedziemy z koksem. No i tak mnie w tym Rossmannie zaskoczyła tym żelem, tą bransoletką. Tak mi się jakoś zrobiło fajniutko. Kurde. Całkiem zapomniałam do tego Pepco zajrzeć, a jeszcze szłam i patrzyłam na to Pepco, ale już nie wiedziałam co. <laughs> Już nie wiedziałam co i jak. O. Dobra, bo tu się już namarzało. I będę się relaksować, zaraz się przybiorę w szlafroczek. Mój ulubiony, jedyny, stary jak świat szlafrok. No już paruje, to jest, nie będziemy zagotowywać, bo nie ma sensu, co nie? Nie mam rurki. O kurde, na styk. Nie mam rurki. Na ciepło też pyszniutkie. One takie lekko gorzkawe jest, no pyszne. Spróbujcie sobie. No weź, bo ja się boję. <laughs> Ja się boję. Ale co to tak krzywo idzie? Chciałam taki ładny czubek zrobić i co? Jedynym czubkiem to jestem ja. O! Patrzcie.
Gdzieś iść, to byście zapłacili, o matko. A tu o. Jak wam się podoba? Nie mam ani rurki, ani takiej długiej łyżki, ale mam zwykłą łyżkę. Patrzcie. Kurde, miałam jeszcze cynamon sobie dać. O to mi chodziło. Pychotka. No. Ja idę pić swoje kakałko czekoladowe. Pychotka. O matko. Idę się bawić w moje gry. No i co? I mentalnie się przygotowywać coś mam na jutro. Do roboty! Trzymajcie się cieplutko. Spokojnej nocy wam życzę i miłego dnia, zależy kiedy oglądacie. Witam wszystkich nowych. Pa, żegnam. Zadowolona.